Let's get it started. Are you
Hej, witajcie na kanale Rywalizujące DNA. W komentarzach oraz wiadomościach prywatnych pisaliście, żebyśmy nagrali coś o sobie. Kim jesteśmy, skąd się wzięła w ogóle cała ta zajawka na sport. Dlatego zapraszam Was do przedstawienia zawodników.
Hej, z tej strony Damian. Chcieliście nas lepiej poznać, więc z czasem na pewno będziemy o sobie mówić więcej. Póki co jednak skupmy się na tych aspektach sportowych naszego życia. Osobiście od kilku lat uprawiam swoją główną pasję, którą jest bieganie. W zasadzie bieganie ultra. Moim głównym celem jest bycie jednym z najlepszych tak naprawdę na dystansach 24-godzinnych i dłuższych. Poza tym z sukcesami udało mi się startować w różnego rodzaju sportach, zawodach, nie wiem, takich jak biegi na orientację, OCR, a w zasadzie jego odmiany, wieloboje. I to wiadomo, poziom amatorski, bo nie jesteśmy zawodowcami, mamy pracę zawodową, ale te sukcesy jakieś się pojawiały. Też chciałem powiedzieć kilka słów o Maćku. W zasadzie z mojej strony to wygląda tak, że jest on moją wierną kopią, podążył podobną drogą zawodową, ale też sportową. Mamy, uważam, zbliżone parametry. Uważam też, że powinien mnie bić w większości wyzwań, które stoją przed nami, zresztą tak jest do tej pory. Jednak wiem, że aby to robić, będzie musiał się mocno napocić i do tego go zdecydowanie zmuszę. Kanał, który założyliśmy w zasadzie wspólnie na YouTubie, to nie tylko ta sportowa rywalizacja, ale też chęć rozwoju naszej kreatywności i wyniesienia tych naszych wyzwań na jeszcze wyższy poziom. Jeśli chcecie więcej na tą chwilę, to zapraszam na mojego Facebooka, czyli Ultra Oddech, albo na podcast w stronę Ultra, gdzie miałem okazję z Sebastianem porozmawiać i trochę o sobie powiedzieć. Teraz jak już też powiedziałem kilka słów o Maćku, to oddaję mu głos, a Was zapraszam do naszej sportowej przygody. Dzięki.
Z tej strony Maciej. Generalnie uważam się za wszechstronnego amatora sportu, który zamiast ograniczać się do jednej dyscypliny, lubi po prostu próbować wszystkiego. Moja droga to mieszanka różnych aktywności. Bieganie, pływanie, jazda na rowerze, co za tym idzie Ironman. W tym roku udało mi się ukończyć jego połówkę poniżej 6 godzin, co uważam, że jest dobrym wynikiem z prostej przyczyny. Przygotowałem się do niego tylko i wyłącznie pół roku. Na liście generalnie nie mogło zabraknąć biegów OCR, które uwielbiam robić z moją rodzinką. Daje mi to naprawdę mnóstwo frajdy, mogę sam się sprawdzić na danych przeszkodach.
I uważam, że robię to z dobrym rezultatem. Jeśli chodzi o to, co najbardziej uwielbiam, to wydaje mi się, że jest to kalistenika z prostego względu. Jesteśmy po prostu w stanie wykonać dany trening wszędzie, wystarczy nam tak naprawdę tylko i wyłącznie karimata i najlepiej jak byłaby kamizelka obciążeniowa. Jeśli chodzi ogólnie o sport, to traktuję to jako sposób na ciągły rozwój. Nie tylko wiadomo fizyczny, ale również mentalny. Jeśli chodzi o każdy trening i każde wyzwanie, to uważam, że jest to okazja, żeby przekraczać swoje granice i odkrywać, na ile tak naprawdę nas stać. Nie mam jednego celu w stylu być najlepszym w konkretnej dyscyplinie. Moim celem jest stawanie się po prostu swoją lepszą wersją, stawianie coraz lepszych, ciekawszych wyzwań, nie tylko fizycznie, ale również w życiu prywatnym. A co do Damiana, to jak zwykle przecenia moje możliwości. Nie jestem taki silny, za jakiego mnie ma, ale to dobrze, niech się boi w sumie, że będzie przegrywał, da mu to dodatkową motywację do działania, prawdopodobnie dzięki temu zrobi jedną dodatkową więcej serię, albo coś szybciej, w zależności oczywiście od challenge'u. Generalnie to myślę, że razem z nim uwielbiamy rywalizację, w szczególności między sobą, dzięki czemu wlatuje minimum jeden dodatkowy trening w postaci wyzwania, który tak naprawdę po pierwsze wzmacnia nasze charaktery, a po drugie pokazuje słabe strony, ponieważ wyzwania są ogólne, nie tylko skupiają się na danej konkretnej partii, tylko mam wrażenie, że na tych wszystkich wyzwaniach całe ciało dostaje po dupie. Oczywiście nie mógłbym nie dopowiedzieć, że w miarę możliwości występuję z Damianem na zawodach jako jego support. Uważam, że jakoś tam w miarę mi to wychodzi i łapię po części doświadczenie dla mnie w przyszłości. Zobaczymy, co będę robił za te parę lat. Może też się skuszę na biegi ultra. Kto wie, może razem wystąpimy na backyardzie jakimś, pokażę, na co mnie stać albo na co mnie nie stać. To już tak naprawdę wszystko się okaże. Co więcej, myśleliśmy też z bratem, żeby wystartować w Hyroxie. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
Zapomniałem dodać jedną rzecz. Jeżeli chcecie wiedzieć o nas więcej, to zrobimy coś na zasadzie Q&A. Więc wszystkie pytania w komentarzach czy w prywatnych wiadomościach zbierzemy kiedyś do kupy i pewnie odpowiemy. No a teraz właśnie mija piękny trening. Trzecia nad ranem. 32 km za mną. Jeszcze 20 zostało. Dzięki.